Dawaj dupsko. Potrzeb tutaj. A! Krótki?
Minimalnie dłuższy.
I'm in my bag, my bag, my bag, my bag, got my eyes on the price. You know I can waste no time, no time, cause I gotta keep it tight. I'm in my bag, my bag, my bag.
No, normalnie sam bym za siebie wyszedł.
I can waste no time, no time, cause I gotta keep it tight. Give me the bass, give me the beat. I'm in my bag, this round is on me. Give me the bass, give me the beat. I'm in my bag, this round is on me. Give me the bass, give me the beat. I'm in my bag, this round is on me.
No? Dobre. Ma kurczaczkę? Dobra, widzę, że się nigdy nie doczekam.
Nie.
Bless yourself.
Welon poprawiam.
Po 2 tygodniach doszłam do wniosku, że napiszę do niego wprost. Jeśli byłaby taka ewentualność, że zaprosiłbyś mnie na randkę, to jest całkiem duża szansa, żebym się zgodziła.
Tak było, rzeczywiście tak było.
Ale on się na to zgodził.
I ja się zgodziłem. Znaczy ja zaprosiłem.
Nie miał wyboru. I nie ma drugiego takiego człowieka, który zrobi ten wielki syf w kuchni. Dawaj chusteczkę.
Bless yourself.
Myję Gabu szczoteczką, ale nie mówcie, bo ona się strasznie zdenerwuje. Chciałbym ci też ślubować, że będę badał kupy psów, zwłaszcza w pełni zdrowych psów.
Wiecie, że wczoraj mieliśmy cywilny i stary zapomniał obrączek? Wzięliśmy obrączki świadków i założyliśmy.
Ja może umyję twarz, bo jestem w ziemniakach, co ty na to?
Nie, nie ma
To będzie najczystsza moja buzia. Gacie sobie czyste założę. To wezmę te co miałem już. Różyczki dla pięknej pani.
I nie ma też drugiego takiego człowieka, którego kocham tak bardzo jak ciebie.
Razem czeka nas wspaniałe życie, na które już nie mogę się doczekać. Kocham cię bardzo.